Siemanko, witam was w kolejnym materiale ze sto dzieci challenge.
Flume Apollo Chapa?
To jest już dziewiąty materiał, jesteśmy zaraz po świętach. Czyli jak widać nie robiłem żadnych postępów poza nagrywkami.
Bonus Arrow.
Nasza Zafira jest w trzecim trymestrze ciąży.
Swarspa
Mam nadzieję, że za niedługo urodzi.
Kansas.
No i cóż, dalej będziemy zarabiać na przebudowę domu. Oraz wszystkie inne takie rzeczy. O! Jakąś cechę wiedzy dostała bonusową.
Yeah.
Super. Wiedza, umiejętności przedsiębiorcze. Simowie z tą cechą otrzymają premię do pensji oraz bardziej przyjazne odpowiedzi od innych simów podczas pogawędek. Akurat kariery nie będzie miała Zafira, ale fajnie wiedzieć.
Uh, Naba.
Zon. Efioiba Frolis.
Use it.
Girga Hishinoi.
What barnu?
Następnie jak namalujesz, to mogłabyś pójść do toalety.
Tashibi Nile.
Widzicie tutaj preferencje naszej Zafiry.
Lero.
Że romans tylko mężczyźni, Barbara kobiety mężczyźni. Romantyczna eksploracja, tak. Nieplatoniczny romans poza Barbara wywołuje zazdrość.
Shabini Gibbs.
I platoniczny romans wywołuje zazdrość, Barbara wywołuje zazdrość.
Frina. Guam.
Doris.
I romantyczna granica eksploracja. Nasz wampirek.
Kizoi. Kizoi.
A nie, no tak z Kurtem ojciec zdobył,
Nonoka.
no, zdobył odczucie.
Wow. Roa. Pharma. Close it. Droba.
I Geralt mógł, mógłbyś rozwinąć korzystanie z nocnika do końca, to by były urodziny przynajmniej już.
Decoy. Decoy. Roll. Flasho.
Byśmy byli przynajmniej tymczasowo bez małego dziecka. Żadnego dosłownie. To może ja teraz przebuduję pokój, bo jednak okej, już jest pokój dostosowany pod dwójkę dzieciaków.
Uh-huh. Yigla.
Oh.
Ty ma jeszcze średni paportowy, zima właśnie, fiesta właśnie się skończyła, więc pierwsze choinkę chowamy do wyposażenia. Po drugie Zafira, jakbyś mogła, to zdejmij ozdoby. To święto było naprawdę udane, trzeci poziom korzystania z nocnika idealnie.
<laughs>
Barnu.
Oh.
Pomóż zdmuchnąć świeczki Geraltowi.
Lopfi Toba Kalarga. Farp Web Veruda.
Jeszcze spójrzmy na jego umiejętności. Wszystkie są na trzecim, więc jest dobrze.
Uh-huh.
Timba? Timba Combo.
Bena. Sivara.
Urazap?
Chirobi.
Ah, Suna Nibnub.
A zresztą Zafira mogłabyś
Nusa. Sifo Grass.
Ah.
później dokończyć malowanie tego obrazu.
Ishla?
Linda.
Najpierw zajmijmy się Geraltem, żeby już nie bałaganił nam tutaj.
Oh. Oh, Ronnie Nilsson.
Oczywiście ja nie oszukuję śmietnikiem pieniążkowym.
Wagnu Silboy.
Bibanubu.
Squamish Nemo. Murno Jessenai, huh?
Oh, Kimba.
Ooh, Zatrus.
Hoopla Borpna. Angie Chul.
No i mamy naszego Geralta już jako dziecko. Raz, dwa, trzy. Kreatywny, okej. No i już jesteśmy w generatorze, mamy wybrane dziecko, mamy wybrane rozszerzenia, jakie posiadam i generujemy aspiracje. I mały geniusz. Okej. Urządzam to. Wracamy do rozgrywki, wybieramy z umysłowych mały geniusz i akceptujemy. Okej, już jesteśmy z powrotem. Ty, Geralt, dodasz świeczki urodzinowe jeszcze.
Oh. Bobanef. Hmm. Ooh, Kipepta. Ba. Bazoo.
I cóż. Mamy fenomen artystyczny i małego geniusza.
Wayanuchi. Glenoho. Sparf. Infa. Jump. Snurzo Tiba.
Trzeba byłoby przerobić naszego Geralta, przynajmniej wstępnie, więc
Bazoo. Snurza. Tiba Snurza. Malsa. Habla Chupa Zabna.
Mimo wszystko jest bardzo podobny do swojego brata, ale jednak różny. A nie są bliźniakami, przypomnę, bo Geralt jest od Lou, a Kurt jest od Iwana Rasha, więc...
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it
A więc wracamy do rozgrywki. Tak chciałbym napomnieć, póki jest ekran ładowania, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. W komentarzach możecie pisać odczucia odnośnie odcinka oraz ogólne wrażenia, propozycje imion. Na pewno którąś wykorzystam, mimo że mam fulla propozycji w kole swoim. I Geralt już przysiadł do empatii robienia. Super.
Oh, wee.
Jest uśpionym wilkiem, jak widać. Geralt ma w sobie uśpionego wilka. Co trzeba zrobić, by go zbudzić? No niestety tym się nie będziemy zajmować, bo tak jak z genów wyszło, tak musi być. I ty masz akurat umysłowe szachy. A nie mamy gabinetu tutaj. O, Zafira, arcydzieło namalowałaś, super. Sprzedaj do galerii sztuki. Trzeba będzie ten balkonik przesunąć trochę i gabinet zrobić tutaj.
haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, And it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Zrobił pusty, ale trudno. Przynajmniej mamy lekko poszerzony taras. No i wracamy do naszej rozgrywki. Przydałoby się, żeby nasza Zafira coś nie coś zarobiła tam. Ale tu mamy park na szczęście. Zbierzesz cały plon. Dalej wykopiesz kopkę. Kolejna kopka. Czyli standardowa procedura, jak nie ma kasy. Tu też wykopiesz. Ty, Kurt, masz szósty poziom kreatywny nawet.
Tutu, tutu. Hee-ho! Huh. Wave you gore, Zibiwa. Oh.
Ty, Geralt, musiałbyś rozwinąć.
Serpnaru.
I oczywiście szału nie kupiłem. Jak to ja? Robiłem remont po coś, ale nie kupiłem docelowego mniej docelowej rzeczy.
Ah, go, go! Kamina? Wancha Forna. Shriba. Gorna.
Trudno, jak zarobimy trochę, to wtedy szachy kupimy.
Ina. Chimbala Kona. <laughs> Gomi. You're shabby.
Jasnie nie mogło być. Ale za mało w tym wiesz,
Gizoy. Gizoy. Groba. <laughs> Bawaba. Brorino Noka.
Co z tym ciastem czekoladowym się stało, że jest w wyposażeniu Zafiry, to ja nie wiem. Ale już, moja droga, ciebie stać na jakiś obraz.
Yelna!
Nawet średni.
Droba Shaylee. Bibna Bosa. Wabano.
A ty byś mógł zacząć pracować rzetelnie wraz z twoim bratem
Vea.
nad projektem szkolnym. Następnie ty mogłeś sprzedać.
Gara Franji.
Geralt!
<laughs> Uh-huh. Ha. <laughs> Simba Glue.
Ty sobie zrobić projekt na tarasie. I dalej będziesz mógł robić lekcje.
Uh.
Bo nie idziesz dziś.
Pin.
Nie idziesz dzisiaj do szkoły.
Hompa Winksa. Huh. Yuba. Uh. <laughs> Abo.
Tylko dopiero jutro idziesz, okej.
Yips. Larb.
Ten dom już zaczyna wyglądać jako tako.
Ha.
Tu trzeba się zgodzić. Tak, tej lampy nie zmieniłem, bo ona była na szybko dana. To będzie taka sobie.
Bibna
I w tym oto gabinecie będą szachy i ogólnie takie tam aktywistyczne rzeczy.
Noi. Babu doo doo. Lila.
Już nie mam dzieci, więc tym lepiej. Ten gabinet może być przechodni równie dobrze.
Oh. Uh. Huh. Pinva. Huh. Broga Blarfin. Barnu.
Ten taras mi pasuje bardzo.
Ha.
Kurt zaczyna szkołę za około godzinę. Może będziemy mieć pierwszego nastolatka już.
Jane. Uh, no.
A nie mamy funduszy na pokój dla nastolatka.
Hompa Winksa. Rub.
Tu zrobię automatyczne przełączenie wszystkich światł.
Zappy Weezoo. Aw. Pharma. Floaty.
Dziesiąty poziom malowania, więc się wyrąbiliście.
Shwaby.
Pewnie to będzie arcydzieło jakieś za chwilę się okaże. A nie, zwykły obraz za dwieście.
Rema. Slara. Uh,
Mapę skarbu możemy sprzedać.
Uh-huh. Uh. Oopsie, yes.
Nasza Zafira daje radę sobie z tym domem. A ten dom się powiększa z każdym odcinkiem, nie ukrywając. A, dobra, zauważyłem coś. Tu trzeba zrobić tak. Później się pomęczę z niej. Najważniejsze jest to, że jest gdzie żyć. Ma się ogarnięty dom dość.
Ah, uh-huh.
Dalej mógł wejść po
Fupate! <laughs> Doroy!
Jaki? Mały. A ty, Geralt, mógłbyś... A, nie możesz wyczyścić.
Ha Goa Janie.
Dobra, to Zafira ma się wyczyścić.
Huh.
Zlew w łazience, bo widzę, że tutaj już się zabrudził.
Chirobi. Uh-huh. Oh. Zimaze. Naba.
A, no tak, ty masz iść do szkoły.
Oh, Tuba.
Zapomniałem o tym. Spóźnisz się jakąś godzinę, więc będzie chyba dobrze.
Ha. So Woda. Ha ha ha. Got me. Uh-huh.
Geralt, później dokończysz ten projekt.
Zimaze.
Następnie odrób lekcję, o tak. I Zafira sprzedaj.
Jinjo! Oh. Ha ha. Ha ha.
No i cóż, czekamy dzisiaj na poród. Ja już sobie wszystko tutaj przygotuję. O. Odezwę się do was, kiedy będzie poród. I nasz Kurt wrócił do domu. Zrobiłem gabinet poza nagraniem. I nasza Zafira zaczęła rodzić, więc lecimy do szpitala.
Misa. Oh. Ah.
Tylko gdzie jest to?
Ah. Ooh.
Nie pozuj do zdjęć. Nieuważny spacer, a dziecko w szpitalu, dołącz. Sina jest ojcem tego dziecka, więc z Siną idziemy tam. I no cóż, kolejny dzieciak. Ciekawe jakiej płci.
I już jesteśmy w szpitalu. Podchodzisz tutaj, Zafira.
Blorid.
I czekamy, aż przyjmą nasz, nas. Aha.
Dag dag.
Chyba już za chwilę przyjmą nas.
Aha. Aha.
Proszę pana, proszę nie grać tam na komputerze.
Dag.
Uh, so, Wabish.
To znowu ja, Zafira.
Fobashorb.
Oma. Grosh.
Hooks Noibium Bik.
Uh-huh.
Oh.
Ooh, uh, Kumao!
Barishi Veranoi. Alfonso.
Ooh.
Barishi Velnoi.
Nie przyjmą nas w tym szpitalu, no. A gdzie Marcel w ogóle? A, spierdzielił. Jak każdy tatusiek.
Oh.
No i gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Na większą czy na mniejszą porodówkę? Na większą.
Whoa. Uh.
Aż jestem ciekaw,
Uh.
Memka?
jakiej płci będzie ten potomek.
Epiton.
Bo jak na razie mamy dwóch synów, a fajnie byłoby mieć pierwszą córkę.
Huh?
No i już się zaczyna cała akcja porodowa. Więc za chwilę będziemy się widzieć raczej w generatorze już. Póki Zafira rodzi, to ja przypomniałbym o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Niestety muszę, bo jestem małym twórcą, ale fajnie byłoby mieć większe zasięgi. No i mamy chłopca, więc zapraszam do generatora. To już jesteśmy w generatorze, mamy imiona chłopców już wybrane. Więc co, losujemy i zobaczymy, kto, jakie imię padnie teraz. Mamy um, poukładane alfabetycznie. No i Ulf teraz będzie. Okej. Już wróciłem z generatora. Wylosowało nam imię Ulf.
Robin.
No i to jest jedyny syn.
Oh, Pamajable.
Aw,
Więc tutaj będziecie widzieć stan obecny ilości dzieci.
Oh, Jim Wipsy. Wubasa.
Oh, Zimpaka.
Marcel jest zwykłym simem, więc nie będzie nadnaturalny, więc będzie pojedynczo liczony.
Domluna. Waje.
Hoya hinaba. Oh, Skuno. Skuno.
Jego dzieciak.
Hiya, Freeze. <laughs> Alaba.
Tu możemy z lekarzem. No cóż, na tym chyba zakończymy dzisiejszy odcinek.
Ah. Blubby Swaby.
Tylko nasza Zafira wróci do domu. Gdzie naszego dzieciaka przeteleportowało? Tutaj do pokoju dzieci. Fajnie. Weźmy akt urodzenia. Ustawmy o tutaj. No i mamy trzy akty urodzenia. Ale nasz Kurt, nasz pierwszy potomek jest z wampirem,
Kuzo Nimka?
więc jest liczony podwójnie, nie ukrywając. A teraz do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym. Bye!